W tym odcinku. I od razu uprzedzam komentarze typu, że się nie witamy, to będzie długi odcinek podzielony na party, także jak się dzisiaj skończy, to zapraszam jutro. Eee, z nami mamy tak, mamy bossa, który ze mną świruje.
Witam.
Eee, mamy Morisa, który podniósł ręce.
Siemka, siemka.
Morris jest supportem, nie jest w naszej grupie, ale go nie zabijamy. Eee, jest Loros, który też buja.
Siema.
I w Sand Kingu siedzi Neon, czyli magister, którego pewnie możecie...
Siema.
<gasps> Którego możecie pamiętać z, z, z jakiegoś poprzedniego odcinka, kiedyś jak jeszcze było, jak jeszcze Raptor trochę grał na serwerze. No. E, I teraz dzisiaj, może Neon, ty wytłumaczysz, jaki jest plan na dzisiaj.
Ale zimno było.
Tak, dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy zaś na bluców polować. I no
Bo podobnoż są tacy świetni.
musi, musimy się rozstawić i jakoś to zorganizować.
No, boss już się rozstawił, nie?
Chodź.
<laughs> Cicho.
Boss, ty już tam pobiegłeś?
No gdzie? No przecież on do wody spadł.
No.
Aha, dobra, to trzeba pod niego podjechać.
Już sam do, dobiegnę, spoko.
Nie, on tam dojdzie, bo ma na dole ten.
Dobra, to
Ja biegnę tam, już będę kampił.
Dobra, Loros z Morisem tutaj, my na
ty...
Boss sobie poradzi.
tamtej.
Kto za mną biegnie?
Ja.
Loros miał być tam z tobą. Tak jest.
A jak?
Po ścianach.
To tak, tak, tak się...
Wuchta, wuchta jazdy tej. Gdzie ty jedziesz?
Już teraz tak się, tak się w Irlandii. Polorosa on tu miał gdzieś być, tak?
A, widzę was sam Kingiem.
Loros do góry zostaje z Morisem.
A. Nie, nie Loros, jak on ma?
My jedziemy na tamtą. Boss.
Też typek biega.
Dobra, boss.
Co jest?
W końcu Sand King, co nie?
Nic, nic, nic. Ty tam biegnij do tego miejsca twojego.
Przed bazę, jo?
Mhm, tylko naokoło idź, nie? Żeby cię nie ściągnęli. Gdzie ty jedziesz?
Wiem.
No, gdzie ty jedziesz, ty?
No tutaj po... Gdzie jest boss? Po bossa, tak? I go zabić na...
Widzę was, widzę was.
Nie, ja już sam mogę.
Boss sam dojdzie.
Ja już sam mogę.
My jedziemy tutaj.
A, dobra.
Tu w prawo teraz.
Wiem, wiem, wiem.
On już tu jest po lewej naszej. Jedź w prawo, no.
A, to wy bierzecie, dobra.
No, tylko będziemy musieli potrzebować, yy, będziemy potrzebować asekuracji. W razie jak co, to patrzcie na tą drogę, czy ktoś idzie.
Nie ma problemu.
Dobra, schowamy tu Sand Kinga. Zost- nie, no nie schowamy tutaj, czekaj.
Nie, z tamtej strony też nie. No tu będzie, tu będzie go widać przecież.
Tutaj go
A nie, bo tam będzie ten boss. Dobra, może być.
Tu, tu, tu. Tu, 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 o właśnie.
Dobra, pilnuj tej drogi.
Pięknie.
Ja będę patrzył na...
Czekaj, idziemy na górę, nie?
Ogólnie jest trzydzieści cztery na pięćdziesiąt jeden zombie, więc to jest możliwość, że tu ktoś będzie.
Ej, coś mi się z... Aha, dobra. Bo nie mogę... O, okej.
Dobra, już wchodzę na górę.
Idziemy na górę, nie?
Mhm.
A ten gościu, widzicie mnie? Tutaj wchodzę teraz.
Widzę was, widzę, widzę.
Czekaj.
Kostur, no.
Tak się wchodzi na górę, powiesz.
No tręży się wchodziło. To... O, jest.
Właśnie nie wiem, tak. A.
Jest, dobra, wbił. Kostur. Zanim
Dobra, trzeba wyszykować sprzęt. Zaraz będzie kupa komentarzy typu e, znowu kampicie. To nie jest kampienie, tylko to jest wojna klanów.
Wojna klanów.
Klan. Gildii.
Mili, bardzo mili panowie z Gildii Bloods dzisiaj kampili na nas, to chcemy pokazać, że nie jesteśmy gorsi.
No, no tak, tylko że oni są tacy dobrzy, że aż musieli wziąć do pomocy M K.
Gildia z Metinu.
No, to było, to było przerąbane. Ja, kost, ja z Kosturem, nie, Loros był na LoLu, ja z Kosturem na dwa klany. To było po prostu spadłem.
To się nazywa
No widzę właśnie.
Dobra, już
zasadzka na pełno.
Ru!
jestem na miejscu.
Poszłem.
No to żeś ten, zacząłeś, ale czemu się wylogowałeś?
Wiatrem. Wiatrem, że poleciał. Yy, bo o skałę.
Aha.
Dużo skały. O, sorki.
Kostura.
Tam jakieś ciało przed wejściem leży.
Halo, halo.
Dobra, już jestem, widzę was.
Boss, ty stoisz... Aha, tam stoisz, dobra.
No.
No to teraz czekam, aż wyjdą.
A koło Sand Kinga ktoś stoi, czy nie?
Brzusz, brzuszek ją bolał i
Bo nie widzę.
Nie, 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 nie.
ten. Chciałem ją tam na nocnik posiadać.
Bo żeby nikt nie zarąbał.
Na drogę patrzy ten, na drogę ma wgląd Loros i Morris.
A tak. No, no, biegała i mówiła ała.
Dobra, moje wirefense jeszcze stoją na drodze.
To ją dałem na nocnik, no i
Aj cholera, mapy nie wziąłem.
Czego?
tyle.
Mapy.
A G P S-a masz, nie?
Nie, nie zrobiłem.
No, G P S-a mam.
Ja, no ja tam mam mapę, ale tam wiesz. Tu akurat najważniejszy G P S teraz.
Nie, nie jadłem. Poczekam na ciebie z tą karkówką na grillu, co nie? Bo ona jest zmarynowana, to na grilla się ją rzuci i będzie akurat luksio.
Ja cię, Kostur, widzę, co na górze jesteś.
No ros, no rosło, dobra, rosło sobie potem zjem. Kominku, ta szyba, nie wiem co z tą szybą, z tą kominku, w tym kominku, bo próbuję ten, próbowałem ją tam
Widzisz mnie, boss?
Yy, no.
dokręcić parę razy, ale to
<laughs>
Ja widzę Kostura, dobra.
nie ten, nie da rady. Od, od, odhacza się.
A ty?
Strasznie, strasznie pusto, czekaj. Siema, siema.
<laughs> Jak to wygląda?
No jo. Na razie trzymaj się.
Aż dziwne, że tutaj nikt nie chodzi teraz nawet z tamtej strony. Chwila, moment.
Blutsów.
Właśnie pusto jest. A drodze nikogo nie ma, bo te wirefense są tak porozstawione, że tam nawet nie ma jak przejechać. Znaczy trochę by to zajęło.
Ej, czemu tak? Trzeba tutaj tak chamsko wszędzie porozstawiać wszystko.
No wiesz, dobra opcja, tylko wiesz, pytanie, czy byś nie zginął, zanim byś to rozłożył.
Im przed wejściem y, rozstawiliśmy pełno beer trapów, ale już ich nie ma.
Hmm. Blucy. Morris, myślisz, że takich wywabisz?
Kto płynie wodą?
Zawsze działa.
To ten. Yy, no. Ej, spadochroniarz, spadochroniarz leci.
Gdzie, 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 gdzie?
Bluc ląduje na tym. W, do wody ląduje.
Widzę, widzę, ja go zdejmę. Widzę, zdejmę go. Nie widzę, dobra, zabrałem.
Zabiłem go.
Okej. Jeden zabity.
Już pewnie wiedzą, że kampimy.
No to ty tam na dachu, nie?
On ma ze drzwi.
To, to jest magister.
Nie kampimy, tylko stawiamy zasadzkę.
Nie wiem, czy to zombie do niego płynie, czy to ten.
Dobiega na dole.
To jest...
Yy, magister.
Ale czy po której stronie?
W wodzie jest y, chyba zombie, albo nie wiem.
Tak, to zombie. Bo wcześniej patrzyłem.
Ej, fuck, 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 ja, ja miałem muta.
Radiolka! Czy tam Bobcat?
A ten, auto jedzie po ulicy.
Ej, Bobcat! Bobcat!
Radiolka.
To jest Bobcat.
Ładować.
Ja miałem muta.
Gdzie, gdzie, gdzie? Miejscu.
Bobcat wjeżdża im do bazy.
Wjeżdża.
Strzelać?
Dobra, wjechał.
Nie, już za późno.
Ja, ja nie widzę. Ja renderuję.
Ej,
Widzę.
Za późno już.
kurde.
Otwierali bra...
Coś wybuchło.
Ej, wybuchło, wybuchło.
Wybuchł im Bobcat.
Dredo padł, Dredo padł.
Wybuchł im Bobcat.
Boris, ile masz ammo do C Z-ki?
No bo trochę postrzelałem w nich.
Kurde, ja miałem muta. Czemu ja miałem...
Nie wiem.
Ej, chłopacy, teraz pytanie, jak im baza się otworzy i kogoś zauważy, to strzelać?
Ja miałem muta.
Ty do ciebie dzwonię.
Strzelać, strzelać.
Masz tutaj.
Zależy ile ich będzie. Najpierw powiedz, podaj nam ten, ile ich będzie.
Na razie widziałem dwóch, to chyba jeden padł, bo Bobcat im wybuchł.
No, Dredo i mu się ten skopiował.
Dzięki.
A Dredo to jest ten, ten, nie?
Proszę, proszę.
Ten, co był na liście.
Ten co na liście, więc misja, misja spełniona.
No to już go nie ma. No to chciałeś, to masz.
Ej, czy ja przypadkiem nie, nie kliknąłem dwa razy muta? Wy słyszeliście, jak ja mówiłem?
E, nie no, słychać ciebie.
Nie.
Nie, wtedy nie.
A, to dobrze.
Ja do ciebie mówiłem, a właśnie to nie. Ej, ej, od, wlot jest otworzony.
Właśnie. Spadochroniarz, spadochroniarz, spadochroniarz.
Ej, trochę zmienię ten.
Spadochroniarz w lucy.
Yy...
Tak, widzę.
Nie widzę nigdzie.
Ląduje.
Kostur? Magister, dobra.
Otworzona jest baza.
Yy, mają wlot jedynie.
Dostałem, dostałem, dostałem. Z bazy mnie ściągnęli.
Gdzie?
To.
Na górze. I helka
To.
Czekaj, może go stąd ściągnę.
wleciała.
Kostur, patrz, poszukaj właśnie.
C Z-ki to mnie typie.
A tu jak coś, to ja latam helką tutaj z kuberkiem, zaraz ich ściągniemy.
A tu jest jakiś gościu biega. Nie wiem, czy to wasz, czy kto to.
Nie, nie nasz, nie nasz. Nie nasz.
Nie, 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 nie.
Naszych.
Nasz, my, my jesteśmy porozstawiani, więc tak.
Ja lecę helką.
No dobra, to my tam możemy podjechać, jak chcecie.
To nie jakieś takie...
Zabijać tego bandytę, czy nie?
Zabijać, strzelać, strzelać, zabijać.
To jedź, jedź w prawo, jedź w prawo.
Ty, ja będę na dachu bazy.
Prawo?
Pomożemy mu, mu pomożemy mu.
Okej, to ja...
Zabił mnie.
No, widzisz?
Oj.
Tak.
Zaraz go zdejmę, zaraz go zdejmę.
A gdzie byłeś?
Dobra, wystraszymy go.
Z Modisem.
No tam u ciebie. No to Morys się ciebie
Nie wiem, gdzie Mariusz był.
Bo jak Modis gdzieś poszedł, to ten gościu mnie strzelał.
pyta, gdzie byłeś.
Ja latam helką, zaraz go zdejmę.
My podjeżdżamy Sand Kingiem.
Nie wiem, gdzie on jest. Pewnie pójdzie lutować, bo to jest jakiś noob.
Ja będę, ja będę na dachu tych bluców.
Weź go przejedź w razie czego.
Na dachu Bluesów?
O Jezus.
A, Jezu, gdzie on leci?
Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, jestem na dachu bluców. To nie jest...
Spadochroniarz.
Gdzie on jest? Tu jest ciało.
On na wzgórzu jest, mówił.
Tutaj. No nad tym. Tutaj.
Nie na tym, może na drugim. Dobra, czekaj, zaparkujemy tutaj, da
Bugowałem
Ej, wisi.
się.
się.
Wiem, który.
No też właśnie.
Ej, patrz co.
Znaczy przejmę. O lol?
<laughs>
No, nie mogę.
Uroki M T A.
Nie mogę. O, dobra.
Koleś w helce, to ty?
Bardzo kropka, no.
No ja, ja w helce, ja w helce.
Przed bazą bluców?
Myślisz, że tamto wzgórze?
Tak, oni wali na dachu.
No nie wiem.
Dobra, ja jestem za tobą.
Które, wz- które wzgórze, powiesz mi?
Loros właśnie.
No tam, gdzie z Molisem kampiliśmy, on wlazł na wieżę i mnie chciał.
Ej!
Ojej, jedzie!
Gdzie jedzie?
Skąd on był? Zabrał nam Sand Kinga. Typ był schowany tutaj.
Painkiller, painkiller.
O kurde.
Gdzie on był?
My wylądowaliśmy helką.
Dobra, widzę was.
Dobra, tylko nam zabrali tego.
Morris.
<laughs>
Dobra, czekaj, gdzie on jest?
Gdzie oni mają ten wlot na helki?
Na, na samym środku.
Na środku?
Yy, po środku.
Dobra, e, lecę na tego.
Ej, Morris, ja ci powiem, gdzie ten wlot się otwiera. Właśnie ta...
O Boże, ej!
Yy...
Bez jaj.
Wiesz, jak są płyty, nie?
Ja pierdykam.
Te, te, te.
No, jest na tej środkowej?
Powiedzmy tak...
Co ty zrobiłeś? No.
No.
Na, na magika poleciałem.
Mam granata? Kurde, nie mam granaty.
My ostatnio tak zrobiliśmy.
Ej, gdzie ten typ był? Że nam zabrał. Ej, gdzie wy wylądowaliście?
Ja jestem na dachu.
Ty chodzisz tam. A, dobra, widzę cię.
Mość otworzę.
Ej, to luzaczek był. Luzaczek zabrał.
Tak.
Skąd wiesz? Aha.
Na czacie.
Muszę sobie resetnąć M T A, bo mi się od czasu do czasu właśnie buguje. Więc i mi nie mogę, nie mogę skręcać prawo lewo.
Ej, Morris, może chodź bliżej tej bramy yy, na tym dachu, Morris.
Nie, aha, nie możesz skręcać prawo lewo, to jest ten.
Dobra, spoko.
Yy, shift musisz nacisnąć.
Aha, dobra.
Ty skaczesz.
Stanę u nich na bazie. Znaczy nad, nad bramą.
Dobra, widzę cię, ale uważaj, bo jak oni otworzą, to wiesz.
Dobra, widzę cię też.
Lepiej nie stój na tym.
E, patrzysz Kostur tam?
Chciałem stać, nic nie mi nie...
No ja patrzę, patrzę, widzę Morisa stąd.
No powiedzmy tutaj, bo jak otworzą, to wiesz, już na dół polecisz, bo to brama.
Ale on mnie... O, otworzyli.
No właśnie.
B.
Czy wyjadą? Jak, jak wybiegną to... Ej, to... Albo nie, nieważne.
Trochę na dół zejdę.
Szkoda, że stąd nie ma takiego dobrego zasięgu.
A ja będę strzelał, jak kogoś zauważę w bazie.
Ma ktoś granaty?
Ja mam.
To mój, mój typek po ciebie podleci helką, wejdziesz i granatę do środka.
Dobra, dobra. To ja tu stoję na wieżyczce.
Zaraz panu.
Jak będzie podlatywał, to mów.
Przy mojej bazie?
No, no na tej wieżyczce, no.
Gdzie jest? Może mi ktoś powiedzieć, gdzie jestem, a niedaleko.
Dobra, leci, leci, leci do ciebie.
Ej, ty tam biegasz z siekierą? Tak, to ty.
Ja się kram na dachu. No.
Ej, to spadochroniarz leci do ciebie.
Ja, widzę go, widzę, widzę, widzę go.
Czekaj, go ściągnę. Ej, spadł do wody. Pajas. Nie.
Nie, u mnie... O, zabiłem go.
Leci do wody.
Zabiłem go w locie.
Dobra.
Kill.
Bumba na headshot everybody pomarańcze.
Dobra, on po ciebie leci.
Aha.
Panie stoją, a ja tańczę.
Kury stoją.
Mhm.
Oni już chyba wiedzą, że jesteśmy na dachu.
Który No.
Tak, tak, ale nie wiedzą kto.
No jak kogoś zauwa- jak zauważył cię spadochroniarz, to ja.
O, dobra, widzę Helkę, widzę Helkę.
Teraz jakie zgranie jest. Wszyscy ogarnięci.
No. Nawet ci powiem, że Adika dzisiaj ogarniał.
Nawet. <laughs> Chociaż przez chwilę, bo...
Bo go nie ma.
Nie, nie, musiałem go spieprzyć raz. Ta, o, dos, dos, dostał opieprz, ale ogarniał potem.
Kurde, nie mogę wsiąść.
Ktoś strzela, ktoś strzela, ktoś strzela. Ale nie dostałem. Ale ktoś strzela.
Ja spadochronem lecę.
Ja nigdzie nie widzę strzelca.
Ale z karabinku, chyba w dach, y, w sufit strzelali. Ale nie dostałem.